Dzień dobry, witajcie, cześć i czołem. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego kanału Lakostka TV. W dzisiejszym odcinku wbijemy troszkę kij w mrowisko i porozmawiamy o tym, dlaczego nie warto kupować kostki przez internet. Mamy XXI wiek. Nie da się tego ukryć, ponieważ chłop, który sprzedaje kostkę brukową, siedzi przed kamerą i próbuje Wam o tym opowiadać, więc jakby to z automatu już zwiastuje, że wszystko dzisiaj dzieje się w internecie. Zakupy w internecie nie są niczym nadzwyczajnym. Każdy to robi, ja to robię, Wy to robicie. Jest to normalne. Jeżeli kupuję, nie wiem, marynarkę, spodnie, czapkę, okulary, cokolwiek, kupuję to czasami przez internet, żeby znaleźć dokładnie ten przedmiot, o który mi chodzi. I gdy tylko przyjdzie, a okaże się, że mi nie pasuje, zawsze mogę go spakować, zapłacić 30 zł za przesyłkę i go odesłać. Super, ma to bardzo wiele zalet. Można sobie wybierać do woli i zawsze kupując przez internet macie możliwość zwrotu danego przedmiotu. Wynika to z ustawy. Natomiast jeżeli planujecie kupić kostkę brukową, płyty, ogrodzenie, generalnie wszystko to, czym zajmujemy się na co dzień, tutaj sprawa trochę się bardziej komplikuje, ponieważ jeżeli kupicie przez internet kostkę, która waży średnio tonę 600, tonę 700 na palecie, gdy przyjdzie do Was na posesję, okaże się, że jednak odcień to nie jest to, na co liczyliście, co sobie wymarzyliście, to owszem, macie możliwość zwrotu, tylko teraz kalkulujcie, ile ten zwrot będzie kosztował. Trzeba zamówić samochód z HDS-em, czyli z takim dźwigiem, który sobie ten towar z powrotem zapakuje i odwiezie. I teraz uwaga, gdzie odwiezie. Ten odcinek będzie trochę dłuższy, ale chcę Wam to wszystko wyjaśnić, bo jest to problem, z którym spotykamy się na co dzień i tak jak reklamacje, o których wspominaliśmy, tak sprzedaż internetowa też dla nas, to nie tylko dla nas, dla wszystkich dystrybutorów stacjonarnych jest pewnego rodzaju problemem, dlatego warto o tym powiedzieć raz, bo myślę, że jeszcze nikt o tym do tej pory nie wspominał. A zatem każdy zwrot, który wyniknie z, nie wiem, niedomówienia, z rozminięciem się Waszych oczekiwań wobec danego produktu, wiąże się z ogromnymi kosztami tego zwrotu. Trzeba zamówić HDS-a i odwieźć towar w miejsce, z którego został on zakupiony. Nie jest to takie proste i nie jest to również tanie. To po pierwsze. Teraz temat kolejny. Wątpię, żeby ktokolwiek z Was wydawał swoje 20, 30, 50 i set tysięcy złotych, powołując się albo czerpiąc swoją wiedzę jedynie z tego, co widzicie w katalogu, na zdjęciu, na wizualizacji. Raczej nie. Z reguły wygląda to w ten sposób, że jedziecie do danego dystrybutora, oglądacie produkty, rozmawiacie ze sprzedawcą. W dzisiejszych czasach ogród wystawowy liczący setki metrów kwadratowych nie jest niczym nadzwyczajnym, jest to raczej standard, aniżeli anomalia. Dlatego też, jeżeli wybieracie swoją wymarzoną kostkę, czy płyty, czy cokolwiek innego, jeździcie do dystrybutorów, oglądacie te produkty. Dystrybutor poświęca Wam czas, przedstawia różne opcje, robi wyliczenia, kalkulacje, przelicza koszty transportu, przelicza ile palet, sprawdza Wam dostępności, wykonuje masę różnych czynności mających na celu zaspokojenie Waszych konsumenckich potrzeb. I wszystko by byłoby fajnie w momencie, gdyby dany klient, widząc jak bardzo dany dystrybutor stara się mu pomóc, a przy okazji sam sprzedać swój towar, dokonywał tego zakupu w tym miejscu. Problem zaczyna się wtedy, jeżeli konsumenci, klienci przyjeżdżają do nas, do innych dystrybutorów w całej Polsce, bo to ten film nie ma za zadanie promowania nas jako sprzedawców stacjonarnych, jako firmy Lakostka. Zupełnie nie o to chodzi w tym filmie. Ma za zadanie wytłumaczyć Wam, dlaczego warto kupować u dystrybutora, a nie warto przez internet. Otóż, jeżeli jesteście już na miejscu, oglądacie produkty, które Wam pasują, dostajecie już tą kompleksową wycenę, o której przed momentem wspomniałem. Co wtedy się dzieje? Dostajecie fakturę proformę bądź ofertę, obojętnie co. Dokument wiążący, który przedstawia Wam realne koszty zakupu danego materiału. Podkreślam, realne koszty, nie internetowe. O tym za moment. I teraz, co się dzieje? No, każdy próbuje być mądrzejszy i bierze sobie wtedy wieczorkiem herbatkę bądź drinka, siada do komputera i jedzie z tematem. Jedzie z myślą, że zaraz oszuka system, że zaraz stanie się najlepszym kupującym na świecie i kupi to samo, tylko o wiele, wiele, wiele taniej. I owszem, na pierwszy rzut oka, jeżeli wsiądziemy w internet, wyszukamy Allegra, OLX-y czy inne szmery, bajery, cena jednostkowa za produkt, za kostkę, za metr kwadratowy kostki będzie znacznie niższa. I wszystko jest fajnie do momentu, gdy nie decydujemy się na zakup takiej kostki u tego internetowego sprzedawcy, ponieważ gdy doliczy Wam koszt transportu z zakładu produkcyjnego, gdy doliczy Wam koszt rozładunku, który również doliczają osobno, żeby tą cenę później finalnie wywindować, jeżeli nie macie możliwości weryfikacji tego towaru na etapie magazynu sprzedawcy, takiego jak my, nie macie żadnej pewności, że towar będzie z jednej partii. To jest też bardzo ważne, szczególnie w tych droższych produktach. I co jeszcze ważne, patrzycie tylko na jednostkowy koszt. Wysyłacie później do nas maile albo dzwonicie. A, panie Rzymku,
Co mi pan tu doli, że to jest takie fajne u pana i tanie, jak ja tu na internetach znalazłem.
mówię, spoko, to niech pan poprosi o wycenę kompleksową. I wtedy okazuje się, ile to naprawdę kosztuje. Uwierzcie mi, jeżeli kupujecie przez internet, nie możecie kupić pół palety. Jeżeli coś wam zostanie, nie możecie tego zwrócić. Jeżeli już skończycie inwestycje, wszystko będzie dobrze, nie będzie reklamacji, nie będzie problemów, super, złapaliście Pana Boga za nogi. Trzeba teraz odwieźć palety, które są kaucjonowane i na dzień dzisiejszy taka paleta to jest koszt w granicach chyba 60 zł netto. Pakujecie te 20 palet, na których był spakowany wasz towar w momencie, gdy do was przyjeżdżał. Co się dzieje dalej? No musicie go odwieźć do zakładu produkcyjnego. Teraz znajdźcie sobie najbliższy zakład produkcyjny, to jest bardzo istotne. Jeżeli będzie on na tyle niedaleko, że będzie się Wam opłacało palety spakować, przygotować, jeżeli będą uszkodzone w trakcie robót, a to się zdarza, naprawić przed zwrotem. Mamy przyczepkę, jedziemy. Podjeżdżamy pod zakład produkcyjny i co się okazuje? Że przed nami stoi 10 tirów. Tak, mamy sezon. Kolejki 10, 15, 20 samochodów do załadunku czekających u producentów. To nie jest nic nadzwyczajnego, to jest codzienność w sezonie. Tak to niestety wygląda. Więc stoicie sobie w tej kolejce godzinę, drugą, trzecią, piątą. W końcu oddajecie te palety. Co się dzieje dalej? Sprzedawca zwraca Wam później pieniądze, jeżeli producent zwróci pieniądze najpierw sprzedawcy za te palety, bo tak to się odbywa. Pod warunkiem, że wszystkie będą dobre, wszystkie będą oznakowane i wszystkie będą odpowiednio ułożone i odpowiedniej jakości. To też jest dosyć istotne. To nie jest tak, że spakujecie sobie każdą paletę, nawet tą uszkodzoną, i producent ją przyjmie. To tak nie działa. Od tego są dystrybutorzy, żeby je naprawiać na swoich placach, tacy jak my. A teraz powiem Wam, dlaczego warto kupować u dystrybutorów takich jak Lakostka i inni dystrybutorzy w Polsce, posiadający własne magazyny, własne ogrody wystawowe, własnych przeszkolonych ludzi, obsługujących całą logistykę tego zamówienia. Otóż, owszem, czy u nas, czy u innego dystrybutora, nieważne jakiego w Polsce, będzie drożej, ale to się nie bierze znikąd. Pamiętajcie o tym, że jeżeli u nas kostka, płyta, ogrodzenie, nieważne co, będzie droższe 2-3 zł na metrze kwadratowym, przy 300 metrach wyjdzie 1000 zł netto różnicy. Ja wiem, to nie są małe pieniądze. Niemniej, jeżeli wydajecie tych tysięcy kilkadziesiąt, ten tysiąc naprawdę, uwierzcie, nie robi Wam już różnicy, a ile mniej problemów z tym towarem, to o tym za chwilę powiem. Ponieważ kupując u dystrybutora stacjonarnego, który znajduje się 20, 30, 50, przyjmijmy, nie wiem, 100 km od Waszej inwestycji. Możecie tam pojechać, dystrybutor zamówi ten towar do siebie na plac, sprawdzi jego jakość, sprawdzi, czy towar jest z jednej partii, a następnie zawiezie Wam ten towar, rozładuje. Brukarze, którzy będą wykonywać, znają się z danymi dystrybutorami z regionu. No tak to wygląda, to nie jest żadna tajemnica, więc w razie jakichkolwiek problemów dystrybutor jest w stanie zareagować tak. Nie czekacie 2 tygodnie na odpowiedź producenta, kupując przez internet, czy towar jest dobry, czy niedobry. Jeżeli jest coś nie tak z towarem, a tak się zdarza, no nie odkryję Ameryki, jeżeli Wam zdradzę sekret, na produkcji pracują ludzie. Ludzie popełniają błędy. Nie mówię, że często, ale się zdarza. W związku z powyższym, kupując u dystrybutora, to dystrybutor za te 2-3 zł więcej na metrze bierze na siebie całą odpowiedzialność i uwierzcie mi, stajemy na rzęsach, żeby każdy problem rozwiązany był natychmiastowo. Nie czekamy na to, co powie producent. Nie przepychamy się z nim w trakcie, gdy ludzie stoją na budowie. To my podejmujemy decyzję, a następnie po zakończeniu inwestycji, to my jako dystrybutorzy uzgadniamy z producentem, co trzeba zrobić w ramach tej reklamacji. Jest to bardzo, bardzo istotne. Pamiętajcie, lepiej dopłacić 2-3 zł do metra, 5 zł do płyty, czy do metra kwadratowego płyty i mieć święty spokój, oddać palety do miejsca, w którym zostały zakupione, mieć pewność, że towar przed wysyłką do Was będzie sprawdzony, że będzie on z jednej partii i w razie jakichkolwiek problemów, a te zdarzają się nie tylko w firmie Bruk-Bet, której jesteśmy dystrybutorem, ale u wszystkich innych producentów również, tam też pracują ludzie. Wtedy te problemy rozwiązywane są natychmiastowo, w trosce o to, abyście Wy byli zadowoleni i brukarze, którzy u Was wykonują tą pracę, też żeby byli zadowoleni, bo to później rzutuje na naszą dalszą współpracę i wszystkim zależy na tym, aby tą inwestycję dokończyć i każda ze stron, żeby była zadowolona. Ten 1000 zł, czy 1500, czy 2000 zł przy większych inwestycjach, które zaoszczędzicie Kupując przez internet, finalnie okaże się, że kosztują Was znacznie więcej. Tylko nie widzicie tego na początku, gdy patrzycie jednostkowo na cenę metra kwadratowego. Pamiętajcie o tym. To nie jest tak, że my, dystrybutorzy, jesteśmy miliarderami w związku z powyższym, że sprzedamy kostkę 2 albo 3 zł drożej. Nie. Dystrybutorzy chcą Wam pokazywać towar takim, jaki jest. Więc macie możliwość przyjechania do nas na ogrody wystawowe, zobaczenia danych produktów. Mamy możliwość wprowadzenia Was na magazyn. Zobaczcie, jak ten towar wygląda na palecie, jeżeli nie macie pewności, że kostka zabudowana na ogrodzie wystawowym leży na przykład drugi czy trzeci rok. Zobaczcie, jak wygląda świeża produkcja. To wszystko jest dostępne u nas na magazynie. Wystarczy przyjechać, podjechać, ale nie próbujcie naprawdę oszukać przeznaczenia i kupować produktów taniej, bo to taniej to nie jest taniej. Na początku wydaje się, że jest taniej, natomiast realnie jest drożej. Poza tym ktoś kiedyś tak fajnie powiedział, że nie stać mnie kupować tanio. I tym optymistycznym akcentem zakończymy kolejny odcinek. Jednocześnie zapraszam do oglądania kolejnego. Młody, bo tak siedzę i tak dole, ale to naprawdę tak jest. Przecież kupując przez internet nie ma siły, żeby było taniej. To nie ma siły. Tak ktoś wsiądzie, wklepie i mówi, że jest taniej. No nie jest taniej. Dobrze mówię?
No dobrze.
Lepiej jak nie mowa?
Chyba tak.
To niech se klienci kupią kalkulatory i niech se przeliczą, nie?
No dokładnie.
No i tyle. Nie nagrywałeś tego?
Nagrywałem.
O, pozdrawiamy serdecznie.